Dobra, czekaj. Jezus Maria! Jezu, Oma! Patrz to. Oma! Oma idzie nam obiad worzyć! Ty bez kitu Oma nam tą grzybową warzy na Wigilię. Ja, patrz, Oma nam Wigilię warzy. Jak ja ci radio włączam. Dobra, to stary, lecimy z tym koksem, ja jak to się godo. Dobra, Oma play. I teraz tak. Difficult normal. Granny and Grandpa, Oma i Opa ruszają się normalnie. If you game, dobra. Both. Medium. Dajemy na high. No i lecimy na hardzie, stary. Day one. I wszystko. I zobaczymy, stary, jak mi to pójdzie na komórce, bo szczerze wam powiem, pierwszy raz nagrywam z komórki, więc zobaczymy, czy będzie w porządku film. A wam, jeśli ten odcinek się spodobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, by nie przegapić więcej odcinków z tej serii horrorków na moim kanale oraz innych fajnych symulatorków, które niebawem się pojawią. Już słyszałem, że Oma jakaś wylazła, dobra. To spróbujemy sobie dzisiaj to na hardzie przejść, ja. Wigilia u Omy. W pierwszy dzień świąt. Odwiedzamy naszą Omę w pierwszy dzień świąt. I need a crowbar, stary. I wszystko, dobra, czekaj. Dajmy tu, czekaj, bo my już tu przechodzili, tylko my chyba jeszcze nie uciekali. Wiesz czym? Helikopterem żeśmy uciekli ostatnio, ja? Dobra, Oma i Opa se tu przylezą, ale drzwiami żeśmy nie uciekali. To spróbujemy dzisiaj drzwiami uciec, ja? W następnym odcinku spróbujemy wydostać się na extreme. Dobra, Oma polazła i wszystko, to my idziemy im splądrować chałupę na górę. Ja? Dobra, czekaj, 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 tutaj daj mi to. Chłopie, ale na telefonie się tak creepy gra. No, na komputerze jest o wiele lepiej, co tutaj mamy. Aha, tutaj nic nie mamy. Stary, po prostu tu jest taki mały ekran. Spark plug, co to jest spark plug? Świeca zapłonowa. Oma już tu lezie na bank, bo nie wierzę, że nie! No. Dobra, door lock, stary, i wszystko możemy gdzieś zawrzeć. O, opa tam idzie. Patrz, patrz, no lezie tu, lezie tu ten obesrołek! Dobra, czekaj. Jezus Maria! <laughs> Opa, no! Już drugi dzień, stary, i wszystko. Ej, ale kurde, opa, ja myślałem, że ja zdążę, przecież opa tak pomału, po leku sobie ciutyka na tych nóżkach. A tu jednak nie na hardzie. Słyszysz?
Dobra, ten woła tam naszą Omę. Grażyna! Grażyna! Dobra, puść nosa tutaj, dziadkowie. Tu coś mamy, tutaj nie wiem, dobra, oni tam sobie pójdą. Polezą. No i opa idzie, on też ma ten klucz do tego pokoju, w którym podgląda nas przez kamery, to trzeba też mu go zabrać. Dobra, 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 tu żeśmy sprawdzali, co tu jest. Ja tutaj też, okej. Tu jakaś podłoga skrzypiała, ja? Czekaj. Pójdziemy sobie do hajźla zobaczyć, czy czegoś tu nie ma, bo tu też dziadek sobie lubi coś ukrywać, jak kloca helikopterki. To nam jest, stary, po co nam to jest potrzebne? Tam jest ten bachor od Ołmy. Jezu, opa! Aha! Chowaj się tu. Nie widziałeś nas, nie widział... Patrzę, jaki obestrołek. Nie gadaj, że nas widział. Nie widziałem, nie widziałeś nas, nie widział nas. On jest głupi. Opa jest głupi. Co to to? Aha, bo to ten prąd na dole, ja? Okej. Opa? <laughs> Co to, ej, opa! Ej, jakie wyginam śmiało ciało, ty. Obczaj. Aaaa! Opa tańczył bugi-wugi, stary. I wszystko. I trzeci dzień. Nie dobra, stary, bo trzeba się... A co to jest za reklama? Ja nie wytrzymam psychiatrycznie. Day 3. Dzień 3 i wszystko. Dobra. Czekaj, to trzeba iść teraz splądrować ich kuchnia, ja? Ty, ej, ale to pierwszy raz się w grze u mnie zdarzyło, że opa coś poszedł robić. I to jeszcze tańczyć bugi-wugi. Do przodu prawą rękę daj, do tyłu lewą rękę daj i pomachaj nią, jak w trzeciej, że... No. <laughs> Want to play? No ja z tobą na pewno się opa nie chce bawić w żadne who want to play. Who want to play? Kurde, chłopie, gdzie mi tu ciśniesz? Dziadek lezie. Oma zaraz też wartko za nim przylezie. Oma, i leziesz tu, ja? Oma. Oma najwidoczniej nie przylazła. Aha, bo ona bachora karmi. Jezu, Oma! Patrz to. Oma! Oma idzie nam obiad worzyć! Ty bez kitu, Oma nam tą grzybową waży na Wigilię. Ja, patrz, Oma nam Wigilię waży. A jak ja ci radio załącza. His house be. Oma, co tam wożysz? Oma! Ty nawet szafki tu. Patrz. Patrz to. Jezu, Oma! Nie zauważyła nas, ale Opa idzie!
Day 4, stary, i wszystko. Czekaj, zawołamy naszych dziadków tutaj. Stary, co się tutaj... Dobra, stary, bo mamy dzień czwarty. Czekaj, co tam trzeba do tych drzwi głównych mieć? Żeby nam się jakoś to udało, stary, bo to ta gra jest ciężka na telefonie, jeszcze na hardzie, na komputerze to by się jeszcze jakoś dało przejść. Chociaż w moim przypadku to ja nie wiem. No ale nieważne, dobra, Oma i Opa się tam pociśli. Więc jest gites majonez. Więc my, stary, ciśniemy sobie... Wiesz, kaj. Jakby ja... Ej, głos mi chyba urwało z tej gierki. Bo nic nie słyszę. Wy też nic nie słyszycie? Czekaj, wam się nagrywa? Ja, wam się nagrywa. To nie wiem, o co chodzi. Raz ten głos jest, raz nie ma. Dobra, tu mięsko, to jest do bachora. Tylko teraz nie słyszę, czy tu dziadek i babcia nie przylezą. Jezu, Oma leci! Oma tu wartko leci! Oma. Dej nam spokój! Ona mnie smyra, stary, po tyłeczku. No widzisz! Zarąbała mnie! Bo się coś ścięło, cała gierka mi się ścięła i mnie zarąbała. No co to?
A few moments later.
Day 5, stary, i wszystko. No ołmisko mnie zarąbała, no co mam ci, stary, powiedzieć, no. Jezus Maria, ten bachor ją tam woła, to ona teraz tu nie przylezie. Dobra, to ciśniemy zobaczyć. Dobra, nie ciśniemy tam lepiej. Oma z pułapkę tu postawiła. No fajnie, Oma, jeszcze lepiej. Mogłaś tutaj 3 pułapki postawić. Byłoby śmieszniej. Mogłabyś się pochichrać. Tu byliśmy. Dorlak. No weź ten dorlak. Jezu, dziadek wyszedł z łaźni. Jezu, a tam Oma! Dziadek, prawda, że mnie zgubiłeś? Czy nie za bardzo, dziadek? Dobra, dziadek. A dziadek jest taki wolny, aha! No widzisz, opa. Dobra, chowaj się tu. Nie widziałeś mnie, ty głuptasie. Dobra. Nie widział mnie. <gasps> No i co? Co tak jęczysz? Myślałem, że mnie teraz zauważył, bo coś się ścięło, stary. Ja nie wiem, o co w tej gierce chodzi. Czy to ten telefon?
Kurde, nie chciałem tu zlecieć! Oma! No nie chciałem tu zlecieć, słyszysz? Ja pitole, stary. Stary i game over. Dobra, czekaj, play. Dobra, na normalu zagramy. Jak się uda, to w kolejnych odcinkach, jak będziecie chcieli, zagramy sobie na ekstremalnym. Chociaż ja wątpię, że to przejda. I zobaczymy, czy się uda. Stary, to jest mega ciężkie jeszcze na telefonie. Na komputerze to bym jeszcze jakoś umiał przejść. Dobra, czekaj, wzywamy tutaj naszych dziadków. Halo! No halo! Widzisz, ja nawet w tą łapkę nie umiem kliknąć. Nie umiem trafić. O, patrz, mamy dorlak, jeszcze lepiej, możemy ich tam zawrzeć w środku. Oma? Dobra, Oma też leci. Patrz. Patrz teraz to. Ja! Widzisz? Ej, wszystko. I dobra, oni sobie teraz tam będą, to my możemy... Mamy powiedzmy te 9 sekund na to, te 10 sekund budki. Budką uciekaliśmy, jak chce się teraz dostać drzwiami. Patrz, dziadek tam szarpie te drzwi razem z Omą. Zaraz to wyważą i się skończy. Czekaj. Jeszcze szarpią, trzeci, szósty raz. Jeszcze się nie wydostali, więc stary jest git. Gasoline. Sraka dziadka w kiblu. Wyważyli drzwi, stary. Tu Glesius, to jest nam niepotrzebne. Zaraz tu Oma przyleci, to my szybko tutaj. Kurde, handwheel, to się przyda chyba. Uuu, i wszystko. Oma! Oma, opa! Późno za tutaj. Słyszysz? Mamy shotguna, to rządzimy teraz. Olezie Oma. Pa, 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 ciul jej w brzuch. I opa zaraz za nią jak piesek na łańcuszku przylezie. Ja, opa? Jezu! Jezu, opa! Ja nie wytrzymam, stary, psychiatrycznie z tą grą. Dziadkowie niech se tu przylezą.
Dobra, dziadek lezie, Oma też za nim. Babcia, babcia. O, Oma, dawaj rynta! Słyszysz? Ej, a gdzie ją żech wydropił? Aha, dobra, czekaj, bo to jest wrażone już. Rań wszystko zusammen do kupy. Dobra, lezie, lezie Oma z ryntą. Oma, Oma. Dobra, a dziadek poszedł na piwnica, ja? Ciul, jak ona zleciała, żech, stary, to widział. Dziadek? Dobra, dziadek się Omą nie przejmuje, więc jest git. Leziemy im tutaj chałupę na górę, kitchen splądrować. Dobra, opa się kaś tam śmieje. Ten popapraniec, to handwheel. Handwheel, ale to, aha, handwheel jest w piwnicy chyba potrzebny, o ile dobrze pamiętam. Więc do drzwi nam nie jest potrzebny. Do drzwi, pamiętam, była klamka potrzebna, tylko kaj ona zaś teraz była, stary. Tutaj będzie trzeba przeciąć prąd. Więc to na pewno trzeba zrobić. Tutaj były, stary, no weź się posuń. Grubasie, ile ty masz w pasie? O, to można od razu zrobić. Widzisz, patrz. Podane jak na tacy. To się też tam do góry przyda. Nie u Janusza, już chciałem powiedzieć, u naszego kochanego sąsiada Janusza. Janusz gdzieś tu zaraz wyleci. Janusz! Jak tyś tu wszedł? Było otwarte. Ale na górze nie jest Janusz, tylko to jest teściu od Granny. Od naszej babci Omy, ten mąż od córki, od Omy, tej Slendriny. Bernadety. Ja. O, handwheel! Kurwa, nie przyzywaj tu naszej Omy! To tam miało zlecieć. Dobra, Oma se tam polezie, a Kaja teraz stungana dobrze. Aha. Czekaj. Safety. Jezu, Oma! Kuźwa mać! Ta komórka mnie, stary, tak teguje, że to nie jest normalne. Ale dla was muszę się nauczyć grać na komórce. Day 3. Ej, wszystko. Na normalu, stary, powiedz mi, że nie przejdziemy tego na normalu.
To zrobimy sobie jakiś maratonik z naszej Ołmy i Ołpy w następnym odcinku. Na Extreme. Ale to musimy zbagować, bo inaczej tej gierki nie przejdę. Pixelowski, jak sama nazwa wskazuje, piksele. Piksele to mogą się bugować, bagować na różne sposoby, lagi, sraki i pierdaty i to możemy tak grać. A nie na normalu, bo ja na normalu tego nie przejdę, stary, nigdy w życiu. Jak na hardzie jest ciężko, to na normalu to, stary, to widzisz, jak to wygląda. Znaczy na tym! <laughs> Dobra, Oma już lezie z tym swoim kijem. Dobra. Dobra. Dobra, już myślałem, że mnie gonią, a jednak nie. Taka muzyczka podejrzana tu leci.
I see you.
Na pewno mit będzie musieli poczekać do tego bachora. A dobra, tego bachora zabijemy. Nie będziemy się z nim patyczkować z jakimś małym bajtlem. Save kituję. Dobra, otwórz te drzwi. Dobra, ale podłoga nie pierdła jeszcze, więc jest git. Dobra, o kurwa mać, to jest to właśnie, o czym mówiłem! Zamykaj to. Spark plug! No ale po co mi spark plug jakiś? Oma zapewne już tu przylazła. I teraz się tak rozgląda.
Do you want to play hide and seek?
Kurwa, zahałasował. Myślałem, że jak tu ciepnę, to nie zahałasuje, słyszysz? Nie wchodź tu, Oma, nie wchodź, słyszysz? Mnie tu nie było. Nic nie słyszałaś, to w twojej wyobraźni, stary pryku. O, nie ma Ołmy. Oma? Czekaj. Tam jest Oma. Zauważyła mnie Franca. Franca stara mnie zauważyła! A tu Kasia Opa będzie, ja? Jezu, wiedziałem! Ale opa! Ja myślałem, że mnie nie złapie, no. Day 4. No chyba w tym roku Wigilia u babci i dziadka się źle skończy dla nas. To ja was, Oma i Opa, odwiedzam w pierwszy dzień świąt. Chcę wam pożyczyć dobrze i na nowy rok poskładać życzenia, powinszować wam, powinszować. Winszuja, a wy mnie tak traktujecie. O, wy dwa obesroki, ja sobie to zapamiętam. W nowym roku was nie odwiedza. A zapomnijcie, że was odwiedza. Stare dwa pryki, capy takie. Łysa i łysy się znaleźli. Dobra, czekaj. Dobra, prąd jest wyłączony. Co tu potrzebujemy? Halo. Padlock key. Crowbar jeszcze, stary. No właśnie jeszcze crowbar. No, że wiedział, że czegoś tu nam jeszcze brakuje.
Dobra, tu jest Stungan. Kurde, skurczybyku, nogę łamiesz! Oma na bank to usłyszała, bo ja nie wierzę, że nie. Tu nas jeszcze nie było. Tu musimy wodę odkręcić. Oma? Tu jesteś, Franco. A dziadu gdzie jest? Dziadu! Czy mógłby być... Dobra, Omę mamy z głowy na minutę. Ale jeszcze jest dziadek. Tu był ręcz. No jak tu nie ma ręcza? Dawaj szybko, bo już mnie zauważył. Dobra, woda spuszczona. Ten tam wzdycha, jakby zawału miał zaraz dostać. Ja ciebie też. O, wazę właśnie, wazę. Dobra, zamykaj, zawieraj tu, dawaj mi tego stungana, chopie. Jakiś wieszak tu spadł, ja nie wytrzymam psychiatrycznie. Weź mi zamknij ten safe, co? Patrz. Idzie opa, dobra, opa dostał. Dawaj mi to. Oma! No, oma! No już jak wiedział, że tak będzie, tak jest zawsze, stary, no dzień piąty, czy już nie ma żadnego dnia. Day 5. A day 5 to czasem nie był the last day? Czy ile my tu mamy stare dni? Tu mi się coś zbugowało teraz, ty patrz to. Day 5, the last day, stary. Dobra, zawrzemy sobie tu na chwilę OP i Omy, bo chcę mieć ich spokój z głowy na chwilę. Nie chcę mieć ich cały czas na łbie. Kurde, nie ściągłem dziadkowi tego klucza z Ryjoka. Będzie Lipton teraz. Jeszcze się musimy tam na strych dostać. Dobra, dziadek idzie. Oma zaraz za nim pójdzie. Ja idzie. Zakochana para. Oma i opa. Dobra.
I'm hungry.
To niech ci Oma uważy, stary, jak jesteś głodny. <laughs> Widzisz? Teraz idziemy tam do tego bachora. Patrz.
Ci tam dalej szarpią te drzwi. Dobra, mamy łom. Zapewne zaraz tu przylezą. Dobra, tam se to ciepna. Dej tam i teraz tego shotguna. Już na pewno tu lezą. Ja? Czy nie? Jest! Babcia lezie. No ale no to jest nie fair! Dziadek wlazł w babcię i się zbugowali. Aha, czyli jednak ostatni dzień, ja? No nie, no jakaś ośmiornica. Oh my opa, wy obesrołki dwa. I wciągnęła nas do ryjka, stary, i wszystko, i game over. I game over, stary, i wszystko. No Wigilia, pierwszy dzień świąt u naszej Ołmy Opy skończył się dla nas, stary, niestety źle w dzisiejszym odcinku. Nie udało się tak go przejść ani na hardzie, ani ten. Było strasznie, było śmiesznie, stary. Odkryliśmy kilka nowych faktów, że babcia nam woży Wigilia, zupa ten grzybowo, a dziadek w tym czasie, a opa nasz kochany tańczy w tym czasie lambadę boogie woogie. <laughs> Mam nadzieję, że się odcinek wam dzisiejszy spodobał, taki nietypowy, bo na komórce. Jeśli chcecie, żebym więcej nagrywał na komórce dla was takich horrorków, dajcie znać koniecznie w komentarzach, a będę poprawiał jakość, bo widzę, że tu się coś ścina. No ale na następnym odcinku będzie lepiej i przepraszam was za te ścinki czy te bugi, no ale to nie z mojej winy. Teraz to widzę dopiero po nagrywkach, jak już montuję ten film, także wybaczcie mi to. Ale mam nadzieję, że się odcinek wam spodobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, by nie przegapić więcej odcinków z tej serii horrorków na komórkę, czy innych fajnych gierek, symulatorków, które niebawem się pojawią nie tylko na komputerze, tylko też na komórkę będę grać. Więc żeby nie przegapić, serdecznie was zapraszam. To była Granny Chapter 2, czyli nasza kochana Oma 2. Zaprosiła nas na pierwszy dzień świąt do niej na obiad i nam uwarzyła ten obiad, ale nam się ten obiad źle skończył. Już z jej chałupy nie wyszliśmy niestety. <laughs> O my opa, co wyście są za dwa gagatki, to ja nie wiem. Skąd wyście się ten strzasnęli. Postaramy się przejść w następnym odcinku jeszcze raz na hardzie, a potem sobie będziemy grać na Extreme, tak jak wam obiecałem. Kurde. Tak jak wam obiecałem w poprzednich odcinkach i tak żeśmy zrobili w naszej Omie jedynce, żeśmy tam przeszli ją na Extreme, tak samo tu będzie z dwójką i potem przechodzimy do Omy numer 3.
A wam dziękuję, żeście byli dzisiaj, dziękuję, żeście oglądali do końca, mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję, żeście komentujecie, dziękuję za każdego nowego subskrybenta, dziękuję za każdą łapkę w górę. To wiele dla mnie znaczy. Dziękuję, żeście byli. No i co, komentujcie, subujcie, łapujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, siema i jeszcze wesołych świąt, bo dzisiaj jest pierwszy dzień świąt, tak? Znaczy drugi, bo jest piątek, ja. To życzę wam jeszcze wesołych świąt i trzymajcie się, siemano.